czternastego marca dwa tysiące siedemnastego roku, rok starszy, rok niby poważniejszy, ale taki sam. Witam serdecznie, Procam Polska, Krzysztof Gasparski. Na dzisiaj tak troszeczkę na rozruch, nic poważnego, ale żeby pamiętać o tym, że rok się zaczął, żeby już nie wyglądać tych komunikatów. Mam kilku zwolenników, pewnie kilku przeciwników też się znajdzie, ale spróbujmy zrobić kolejny rok na poważnie, dobrze, budując do siebie wzajemnie zaufanie. Na dzisiaj tak, no, zacznę od tego, za wcześnie na nawozy doglebowe. Martwi mnie, że wieloskładnikowe nawozy, w której występuje forma także saletrzana, są już dnia dzisiejszego, czy nawet wcześniej wysypywane. Z jednej strony rozpuszcza się azot, z drugiej strony rozpuszcza się fosfor, z trzeciej potas. Mamy lepszą psychikę patrząc na rozpuszczone granulki, ale pamiętajmy, że forma azotanowa jest w glebie bardzo mobilna, ona nie wiąże się z kompleksem sorpcyjnym, no i jest to swego rodzaju problem. Na pytanie do sadowników, jak kieruję, czy wysypaliby teraz saletrę amonową, jednomyślnie wszyscy mówią za wcześnie nie, teraz nigdy, a stosując nawozy wieloskładnikowe nie zdają sobie sprawy, że często ten nawóz oparty jest także na saletrze amonowej i to jest właśnie błąd z zastosowaniem tego typu nawozów. Jeżeli mówimy o takim nadgorliwym, wczesnym wysypywaniu, to do tego mamy produkty oparte na formie amonowej, która przejść musi ten proces nitryfikacji, żeby, żeby stać się azotanami. Natomiast y, forma amonowa wiąże się z tym kompleksem sorpcyjnym i w tym momencie jest bezpieczniejsza, nie wypłukuje się tak szybko, nie tracimy tych składników. Formę amonową mamy zawartą w produktach choćby ProHorti Complex dziewięć osiem osiemnaście czy ProHorti Complex Plus jedenaście dziesięć szesnaście czy w produkcie Eurofertil N-Pro. Natomiast w, w produktach Blaukorn, dawniej zwany Nitrofoska Special, czy w produkcie Yaramila Complex mamy formę i azotanową, i amonową. To są nawozy, z którymi uważam powinniśmy poczekać jeszcze bliżej kwitnienia, żeby nie tracić. Są to tak dobre i precyzyjne nawozy, że za wcześnie, żeby po nie jeszcze dzisiaj sięgać. Jeżeli chcemy wysypać teraz, czas na ProHorti Complex. I jeszcze bym nawet poczekał do początków kwietnia. Jeżeli chcemy bliżej kwitnienia, Blaukorn, yy, czy, czy Yaramila Complex, to są produkty szybkie, oparte na jednej i drugiej formie amonu. Oczywiście wszystkie wymienione dzisiaj to nawozy bezchlorkowe, czyli do, do stosowania oparte na siarczanie potasu. I tutaj ten czas na rozpuszczenie wydawałby się logiczny, żeby go troszeczkę więcej było. Natomiast to są składniki nie na początek wegetacji, nie tylko na, na dzisiaj, ale na cały sezon, więc pamiętajmy o tym, żeby nie śpieszyć się zbytnio. Jeszcze tak może pokrótce o kędzierzawości liści brzoskwiń, bo to jest chyba jedyny temat taki na gorąco. Ubolewam, że rejestracja na dzień dzisiejszy jest taka, jaka jest. Dużo niższe dawki jak kilka lat temu. Dla porównania zalecenia z roku dwa tysiące pierwszego. Proszę zwrócić uwagę, siedem i pół kilo topnieje do kilo trzydzieści. No, skuteczność zabiegów musi być zdecydowanie niższa. Pamiętajmy, możemy się ratować także jeszcze produktami nawożeniowymi. Środków ochrony roślin niejako nie możemy stosować, nie, nie, niejako, tylko nie możemy stosować niezgodnie z tym, co pisze na etykiecie, co jest napisane na etykiecie. Natomiast nawozy mogą nam wiele pomóc i dajmy na to produkty miedziowe, nawozy miedziowe stosowane jako nawozy, a nie jako środki ochrony roślin, też nam zapobiegają występowaniu wielu patogenów i tutaj nie ma ograniczeń co do dawek, więc zdecydowanie można się w taki sposób podratować. Na dzisiaj krótko, spotykamy się pewnie za tydzień, także we wtorek. Dziękuję. Jeszcze jedna sprawa. Mamy początek roku, mamy w tym roku jubileusz dwudziestopięciolecia Plantpressu. My z Plantpressem żyjemy za pan brat, że tak powiem. Wzięliśmy udział we wspólnej akcji, w akcji promocyjnej loterii dotyczącej no, dla Państwa bardzo ciekawej rzeczy, bo jest możliwość wygrania ciągnika siedemdziesięciokonnego sadowniczego Kubota, jest możliwość wygrania tony nawozów, jest możliwość wygrania pięćdziesięciu litrów mrówki, no i dla każdego, który zagra, z automatu jest prenumerata jednego z wybranych czasopism. Truskawka, malina, jagody, miesięcznik praktycznego sadownika, e, sad, <laughs> hasło ogrodnicze, szkółkarstwo, co ta, coś tam jeszcze jest, nie pamiętam w tej chwili bez ściągi, ale oczywiście tytuły Państwu znane, no przecież yy, czereśnia choćby jeszcze przy okazji, która jest dodatkiem. Zapraszam do tego, żeby zapoznać się z warunkami promocji. W Procam dostępne są pakiety produktowe, które też można podglądać na naszej stronie internetowej, czy na boku, czy z boku tutaj na, na ekranie. Zapoznajmy się, ilość pakietów ograniczona, wcale tych pakietów nie ma dużo. Można powiedzieć, że czasu jest jeszcze sporo, bo do połowy maja możemy te zakupy robić. Pytanie, czy każdemu z nas wystarczy ten pakiet, który, który sobie upatrzymy. Jedne są bardziej chodliwe, drugie zdecydowanie mniej. Pracownicy Procam nie mogą grać, mogą jedynie wygrane obserwować u Państwa. Na dzisiaj dziękuję, spotykamy się we wtorek, następny I myślę, że ta regularność już nam pozostanie także w tym roku. Dziękuję.